Zamieściłem u siebie na Xie dwie wypowiedzi Jego Ekscelencji Donalda Trumpa, twierdząc, że druga to jest, właściwie ta pierwsza, to jest pocięta po prostu, żeby ośmieszyć Jego Ekscelencję Emmanuela Macron. Jak mi wyjaśnił jednak komentator o pseudonimie Grok Podłoga Planet, to nie jest tak, to nie jest wcale pocięte, tylko Jego Ekscelencja Donald Trump wygłosił dłuższe, 4,5-minutowe wystąpienie, w którym mówił, jak on rozmawia z przywódcami europejskimi, a to się spodobało i na spotkaniu z republikanami wygłosił to po raz drugi, ale skupiając się tylko właśnie na panu Macron. I to są dwie wersje po prostu robione przez Jego Ekscelencję Donalda Trumpa. Pierwsza sprawa to jest taka, że ośmieszył prezydenta Francji. To przecież to nie jest jego bezpośrednia rozmowa, to nie jest cytat. On to mówił, jak z nim rozmawia. No ale on wyjaśnia na przykład, że on wymógł coś na prezydencie Francji, który się zgodził na to pod warunkiem, że on o tym nie poinformuje ludzi. On właśnie informuje tutaj ludzi. To jest niedopuszczalne zupełnie rzeczy. Ośmieszanie tutaj prezydentów innych państw. Absolutnie skandaliczne. Ale pomijmy to i przejdźmy do meritum. O co tam chodziło? Otóż Jego Ekscelencja Donald Trump twierdzi, że w wyniku tego, że Francuzi sprzedają lekarstwa tanio, co nie jest prawdą, sprzedają bardzo drogo, to w Ameryce płaci się za to 14 razy drożej i on musi zmusić Francję, żeby podniosła ceny lekarstw, bo wtedy jak firmy farmaceutyczne amerykańskie więcej zarobią we Francji, to wtedy będą mogli obniżyć ceny w Stanach Zjednoczonych. Jest to oczywisty i totalny absurd. Ceny lekarstw są w Europie zawyżone i to wyraźnie zawyżone, a w Ameryce są zawyżone jeszcze bardziej z bardzo dziwnego powodu, bo Ameryka jest bogata. Otóż, proszę Państwa, Ameryka wprowadziła służbę zdrowia, tak jak jest w Europie, tak zwany Obamacare, to ten komunista Obama to wprowadził, to nie jest czarny, tylko czerwony Obama, i on wprowadził komunizm w Ameryce. I oczywiście w wyniku tego ceny lekarstw poszły w górę. Dlaczego poszły w górę? No bo jeżeli o cenie lekarstwa decyduje rozmowa tej Big Pharmy, tej firmy, która produkuje, z przedstawicielem no, ichniego Narodowego Funduszu Zdrowia, jak on tam się nazywa.
Fed przypuszczalnie. I proszę Państwa, i w tym momencie ta Big Pharma daje łapówkę temu przedstawicielowi Fedu, który oczywiście wyznacza bardzo wysoką cenę. A przecież klientowi, który jest pacjent, jest wszystko jedno, bo to nie on płaci. Gdyby panował normalny, dziki, drapieżny kapitalizm, to wtedy klienci by kupowali od tańszych firm. Ale przepraszam, klient chce kupić drogie lekarstwo, bo wierzy, że jak jest drogie, to jest dobre. A Narodowy Fundusz Zdrowia też przecież nie płaci z własnej kieszeni ten urzędnik. I ceny idą potwornie w górę. To pokazuje, co się dzieje, jak się wprowadzi Państwową Służbę Zdrowia. To się stało w USA. To, co trzeba zrobić, to trzeba przede wszystkim zlikwidować Państwową Służbę Zdrowia, wrócić do czasów, kiedy nie było Obamacare i wtedy ceny będą o wiele niższe. Jak się jeszcze wróci do czasów sprzed Johnsona, prezydenta Johnsona, który wprowadził już takie pierwociny ubezpieczeń społecznych, to ceny jeszcze spadną parokrotnie. One są nieprawdopodobnie wysokie. Natomiast tłumaczenie, że Big Pharma musi zarobić, ponieważ we Francji jest za tanio, jest oczywiście absurdalne. Przecież po co ta firma sprzedaje we Francji, mimo że jest tanio? Dlaczego tam jest tanio? No tam jest tanio, powiedzmy dlatego, że Francuzi dopłacają do tych lekarstw. No dobrze, to co się dzieje? Przecież gdyby nawet Francja te wszystkie lekarstwa kupowane w połowie wysyłała w kosmos, to przecież to wcale nie powoduje podniesienia ceny lekarstw w Ameryce. Przeciwnie. Jeżeli oni produkują te lekarstwa w większej ilości, no to jest kwestia wielkiej, wielkiej liczby, prawda, tego seryjnej produkcji i cena w dłuższą metę spada raczej, a nie rośnie. A nie rośnie. Także to jest kompletnie absurdalne tłumaczenie usprawiedliwiające przed Amerykanami, dlaczego są takie wysokie ceny lekarstw. Co trzeba zrobić? Ameryka musi zniszczyć Big Pharma. Musi zniszczyć te firmy, które dyktują ceny na rynku po prostu przez to, że nie negocjują z klientami, czyli z pacjentami, tylko negocjują z urzędnikami, którym na cenie w ogóle nie zależy. I z tego sobie trzeba zdać sprawę, że wprowadzenie tutaj socjalizmu do służby zdrowia powoduje potworne zawyżenie, powtarzam, mniej więcej sześciokrotne, pan Trump mówił o 14-krotne, to wyjątkowo, bo jest bogaty kraj, to ciągną ile mogą, ale normalnie jest 6 razy. Gdybyśmy zlikwidowali służbę zdrowia, to ceny wszystkiego, również szpitali, lekarstw, spadłyby mniej więcej sześciokrotnie.
I z tego trzeba sobie zdać sprawę. Przecież mamy w tej chwili, no mogę Państwu podać przykład. Idzie się do szpitala i tam na przykład jest, ja wiem, tomograf czy jakieś inne urządzenie, to jest bardzo drogie zresztą. Prawda? I ten tomograf działa od godziny 8 rano do godziny 16. 8 godzin. Gdyby tam panował dziki, drapieżny, i są kolejki i czekamy przez rok, czy pół roku, czy 3 miesiące na ten tomograf. Gdyby panował dziki, drapieżny kapitalizm, to ten tomograf pracowałby 24 godziny na dobę, prawda? I kolejki by zniknęły po miesiącu, czy po dwóch i byłyby ten, a po 3 miesiącach już by właściciele różnych tomografów stali na rogach ulic i wołali: zróbcie u mnie tomograf jeszcze dodatkowo za darmo USG. Prawda? Tak samo jak sprzedają wszystko inne. Zniknęłyby te wszystkie kolejki. Tylko trzeba zlikwidować socjalizm. Póki nie zlikwidujemy tego najgorszego wynalazku, czyli socjalizmu, żadnego porządku w gospodarce nie będzie.